Po co Jezus przyszedł na świat? No najprościej odpowiedzieć, że przyszedł po to, żeby nas zbawić, żeby zbawić człowieka. Zresztą sam o tym mówi, że bo, albowiem Bóg tak umiłował świat, że Syna swego jedynego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. I samo sobie mówi, ja przyszedłem na świat nie po to, aby świat potępić, ale po to, aby świat zbawić. Jezus przychodzi zbawić świat. I to się dokonuje oczywiście najbardziej Jego kosztem, w sensie takim, że On ogołaca siebie coraz bardziej i bardziej, tak? Istniejąc w postaci Bożej, staje się człowiekiem, jest prawdziwie Bogiem, prawdziwie człowiekiem. W tej, w tej pozycji jako człowieka chcę, żebyś to zauważył. Jesteśmy coraz bliżej tajemnicy Jego męki, śmierci i chwalebnego zmartwychwstania, że nawet będąc człowiekiem to siebie ogałaca, tak? Rodzi się w jakiejś tam dziurze, w, w, jeszcze w dodatku w stajni, pośród zwierząt, w rodzinie, która nic nie znaczy totalnie, mieszka później w miejscowości bez żadnego znaczenia. Zajmuje się taką robotą, która była ogólnie no, nisko opłacana i taka nie, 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 była, nie było to coś, czym można było się pochwalić, po prostu dawało chleb i przeżycie. Potem jako nauczyciel, kiedy już wszedł w ten etap nauczania, nie miał nic. Po prostu nie, nie, stało, nie stało za nim nic. Żadna, nie wiem, tam szkoła rabinacka, ani, ani żadne poważne pieniądze, ani jakiś polityk, no nic. On był sam. Taki prosty. I teraz ten Bóg zbawia nas właśnie w ten sposób, że nawet z tego się ogołaca. To, co dawała e, tą chwałę u ludzi, czy, czy jakieś poszanowanie u ludzi, które dawało jego mądrość i moc Boża, która, którą w sobie miał i którą okazywał Jezus, to z tego też został ogołocony. Kiedy? Kiedy go podstępnie aresztowano. Także to wszystko jakby prysło. Uczniowie uciekli, przestali pokładać w nim ufność, sami się załamali. Jezus zostaje haniebnie, podstępnie oskarżony, osądzony i tu też odzierają go z czci, wyszydzają, wyśmiewają, aż ląduje na śmietnisku, na krzyżu. Kara śmierci najgorsza w tamtych czasach, dla największych przestępców, dla, dla ludzi po prostu z totalnego marginesu. Umiera jak nikt, otoczony tylko przez yy, no, trzy kochające go czy cztery kochające go osoby i wokół niego reszta to byli ludzie, którzy go nienawidzili.
Jezus przychodzi zbawić świat właśnie w taki sposób. Po co w taki sposób? Po to, żeby to zbawienie mogło dotknąć każdego, żeby się nikt nie czuł przez Boga pominięty. Bo świat dzisiaj odrzuca ludzi, którzy są w cudzysłowie bez znaczenia, tak? Bo nie mają pieniędzy, nie mają władzy, nie urodzili się w tak jakiejś tam w znacznej rodzinie. A Jezus nie odrzuca. Bóg pamięta o każdym. Dlatego tak pozwolił się zgnieść. I to jest ciekawe, że sam zszedł tak jakby na niziny człowieczeństwa. Nawet mówił o nim Dawid w widzeniu, że to jest robak, a nie człowiek. Po to dał się tak zgnieść, tak zszedł, żeby móc niejako oddolnie wszystkich ludzi pozbierać i zaprosić do chwały, jaką nam przeznaczył w niebie. Czyli Jezus nas zbawia, ale przyszedł też po to, żeby podnieść godność człowieka, godność kobiety, godność dziecka, wewnętrzną godność każdego, czy biedny, czy bogaty, czy, czy znaczny, czy nieznaczny, czy mądry, czy głupi, bez różnicy, czy grzeszny, czy w swoich oczach sprawiedliwy. Każdego chce podnieść. I to też jest tajemnica bycia Jezusa na ziemi. Dla tych, którzy no, są historykami, nie tak jak ja, tylko mają trochę pojęcia, to jest też jasne, że On przemienił mentalność świata. On zaprosił nas do tego, żebyśmy no, tego człowieka podnieśli w randze, w ważności, bardziej się o niego zatroszczyli, szczególnie tego potrzebującego. Jezus zbawia świat, przychodzi po to, żeby nas zbawić, ale nie tylko tak zewnętrznie, bo On nas odkupił, kiedy był na krzyżu, umarł za ciebie i za mnie, ale też po to, żeby nas przekonać, żebyśmy chcieli w to zbawienie wejść. Bo dobrze wiesz, jeśli odrzucisz Jezusa, nikt cię nie zmusi do przyjęcia Go. Jeśli Go odrzucisz, nie wchodzisz w to dzieło, które, którego on, które On dokonał. Jeśli przyjmiesz, to On przemieni twoje serce, będziesz podobny do Niego. Będziesz też niejako ogołocony, to co mówi święty Paweł, że ci, co posiadają, jakby nie posiadali, tak niech żyją. Nic nas nie będzie trzymać na tym świecie, nic nas do Niego nie będzie wiązać. Bo wszystko, całą swoją nadzieję będziemy upatrywać tam. I jeśli mamy kogoś, kogo kochamy tutaj na ziemi, to będziemy się też troszczyć o to, żebyśmy mogli go kochać i po śmierci, żeby on był u Boga. Więc to zmienia, zmienia perspektywę. Jezus zmienia perspektywę. Uwalnia w wielu kwestiach nas od tego, co tak naprawdę nas zniewala, ale ta przygoda z Nim no jest też taka, no nie wiem, trudna to złe słowo. No coś jak w stylu żeglowania po oceanie, nie? Że jest ten dreszczyk emocji, bo to będzie trudne, bo to będzie z przygodami, bo to wiele zmieni w moim życiu, bo to tak naprawdę mnie zmieni. No to jest to dla niektórych dość trudno, żeby w to wejść. Tak jak się wchodzi do zimnej wody, trochę na raty. Ale zachęcam Cię, żebyś zaufał, żebyś zaufała temu Jezusowi. I ja lubię patrzeć na krzyż i na tym krzyżu widać, On jest goły, ma Rozstawione ręce, żebyś zobaczył, że nic przed tobą nie ukrywa. Diabeł w raju powiedział do Adama i Ewy, że Bóg nie chce, abyście byli jak On i dlatego nie pozwala wam jeść z tego drzewa. A Pan Jezus pokazuje, zobacz, ja nic nie ukrywam. I mało tego, krzyż niejako daje początek sakramentom Kościoła, więc jest tym drzewem, z którego wolno nam jeść. I spożywamy z niego, co jest ciekawe, owoc życia, to jest Eucharystia. Po co Jezus przyszedł na świat? Po to, żeby nas zbawić, żeby dać nam Eucharystię, żeby sam stać się człowiekiem, po to, żeby przeżywać z nami nasze życie, po to, żeby przemienić nasze myślenie, po to, żeby zmienić też nasze postrzeganie drugiego człowieka. Pewnie można by tego mnożyć. Kto mądrzejszy, to jeszcze więcej by dodał. Ja wiem jedno, bardzo się cieszę z tego, że Jezus przyszedł na świat. Bardzo się cieszę z tego, że oddał swoje życie za mnie. Cieszę się, że zmartwychwstał, dzisiaj zasiada po prawicy Ojca i cieszę się, że w Ewangelii została nauka o Nim, że w Piśmie Świętym jest nauka o Nim, że mogę czytać, Jego poznawać i też za Jego łaską stawać się do Niego podobnym. W to wierzę, o to też cały czas proszę. I Ciebie na Twojej drodze do zbawienia, do przyjęcia tego, co Jezus uczynił, niech błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen.